Robert 298 z Roblox. Dzisiaj pokażę Wam grę Operator Ratunkowy. Co tu wysłać? Może jeszcze jeden najszybciej pojedzie. A tu wysłany. Pożar na 25. Łódź. O, Łódź to zostałem pojazd. I teraz, o, i teraz zrobię przerwę, zrobimy i jak będzie tutaj na wezwanie, to ja wrócę. A, jak będzie 10 subów, to będzie dwa specjały. Trzy specjały. W tej grze będzie. No, pokażę wam mój sojusz. Drugie to będzie w Brawl Stars, będę nagrywał, że wbijamy 4000 i w Roblox pokażę ostatnio Ospenowa Górza. Dobra. Zobacz. Widzicie to? O. Patrzcie. No może mi się na pożyczę mi potwierdź. Dobra, pa.